Dlaczego nasz kurs biblijny nazywa się intensywnym kursem biblijnym? Drugi list świętego Piotra jest raczej krótki. Możemy go przeczytać w 13 minut. Ma 3 rozdziały i 61 wersetów. Pracowaliśmy nad nim przez 20 spotkań. Tyle czasu wymagało dogłębne, dokładne i skoncentrowane czytanie oraz analizowanie jego treści. Co to oznaczało w praktyce? Po pierwsze, aktywne czytanie. Podkreślanie ważnych fragmentów, robienie notatek i zadawanie pytań. Po drugie, powtarzanie treści. Wracanie do kluczowych punktów, próba zrozumienia, co tekst oznaczał dla adresatów. Po trzecie, analizowanie informacji. Porównywanie z innymi fragmentami Biblii i tworzenie podsumowań. Po czwarte, zastosowanie zdobytej wiedzy. To próba praktycznego wykorzystania zdobytych informacji, czyli jak przesłanie listu można zastosować dzisiaj. Z powyższych powodów nasz kurs, który robimy w Dla Ciebie Niebo, nazywa się Intensywnym Studium Biblijnym.